Siemano, witam Was. Kolejny NDVlog, dwudziesty piąty chyba. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj też przycinałem gałęzie, no i się trochę rozjechały nożyce, więc muszę e, tutaj te od strony ostrza trochę podgiąć i myślę, że podostrzyć od razu, bo jeszcze trochę gałęzi mi zostało do ścięcia. No i pewnie dzisiaj coś tam porobię jeszcze dłużej. Tak więc lecimy z tematem. No i naostrzone, wyprostowane. Zobaczymy, jak będzie szło teraz. Lepiej niż fabryka. Heh. Pamiętacie dmuchawę, która nie działała? To teraz uwaga. Chodzi. Od strzała. Nie wiem, co było. Pobujałem trochę ją. Z ziemi nie chciała odpalać, ale jak wziąłem już tak w jedną rękę, drugą odpalałem, to poszło. I chodzi. No i finalnie wyszło coś takiego. Tutaj już zagospodarowane, jak widać. Już jakaś tam sałata posadzona. Ten się trochę opuścił, więc trzeba było dołożyć jedną dechę. Tu już się zaczął składać na dole. A ten od razu na cztery pręty załapany. I tam jeszcze do słupa. Więc myślę, że będzie trzymało. No i na dzisiaj koniec roboty. A tu jest związany drutem. W kilkunastu chyba miejscach. Na każdym pręcie. Drut gruby, więc nawet za gruby. Będzie trzymać. Jestem w garażu właśnie. Jak widać, pociągnięte lakierem. No ale była woda. Była woda w wężu. I niestety porobiły się takie właśnie ślady. Jeszcze nie dosechł lakier. To wczoraj trysnąłem.
Jeszcze, jeszcze jest yy, świeży. Może jakbym na słońce go wyrzucił na cały dzień, to by było ok. Ale jak wyschnie, to się pociągnie mleczkiem polerskim. No lepiej niż było na pewno. Tamte to wystarczyło pazurkiem przejechać i już był ślad. Na tamtym nie wiem, czy to w ogóle lakier był, czy to czyste aluminium jakieś. No i przyszedł do mnie smar ceramiczny. Yy, a potrzebny on był mi, był mi, a potrzebny on był mi po to, że będę wymieniał, jak mówiłem, tarcze, klocki z tyłu u siebie i w Toyocie jeszcze bębny i tarcze, szczęki, klocki. Także to się przyda. Od razu otworzę teraz, pobawię się chwilę. Nie wiem, czy on jest tego, on jest pod ciśnieniem. Wydaje mi się, że, że bez ciśnienia jest ta tubka. Dobra, to wy... O, już się przekręciło. To można wyłamać w sumie. To mi niepotrzebne do niczego. Dobra. Tu mamy min max. Ok. A, jak kręcimy, to tu się fajnie zaczyna wysuwać. Ciężko jedną ręką pokazać, no. I naciskając będzie nam tłoczyło pewnie ten smar. O kurde, czyli jednak pod ciśnieniem. Mhm. Czyli jednak to jest pod ciśnieniem. Nie będę się bawił, bo tylko zmarnuję. A to nie o to chodzi. No, zobaczymy. Będę montował hamulce, to, to się przetestuje. Moim zdaniem C X osiemdziesiąt firma jest ok. I będzie dobre. No dobra. Zwijam się do domu. Już mi się dzisiaj nic nie chce robić. Myślałem, że on będzie z tym pędzelkiem takim, jak na zdjęciu tam było. Ale okazuje się, że kupiłem bez pędzelka. Trudno. No a tak jak mówiłem, właśnie te wszystkie syfki. Nie wiem, czy w ogóle na kamerze to będzie widać. Może w tą stronę. No tu włosek jakiś wpadł. No. Pies go drapał, mleczkiem się szurnie i będzie dobrze. Ręcznie się polerkę zrobi. No a koła czekają.
Myślę, że po świętach wymienię, założę te stare moje opony, koła na starych felgach i zobaczymy przyspieszenie na rozgrzanym. Przyspieszenie i, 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 i no jakoś tam test na drodze, przyczepności czy coś. Na drodze zamknięte jakieś, może gdzieś się uda. Bo na tor to raczej nie będę się wybierał. Takie o tam spostrzeżenia, czy tam bije na przykład przy tych stu dwudziestu, stu czterdziestu albo na niemieckich autostradach stu osiemdziesięciu. Tamte wiem, że sto sześćdziesiąt już zaczyna bić, sto siedemdziesiąt już tak solidnie wali. Mam nadzieję, że na tych nie będzie tak. No nie powinno do tych dwustu bić. Zobaczymy. Wszystko będę nagrywał jak coś. Tak więc to na tyle. Jak to widzicie, to jakoś pewnie za tydzień od tej publikacji pojawi się odcinek z wymiany tarcz z tyłu w Seacie. Później w Toyocie z wymiany bębnów i, i szczęk. Tarcze klocki tył Seat i bębny szczęki tył Toyota. Bo z przodu no to w sumie mogę nagrać tam, co mi szkodzi. No i, i później będzie test tych felg opon. Test, tak w cudzysłowie. Tak więc to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie. Wbijajcie, tam macie Facebooka, Instagrama, Patronite'a, drugiego Facebooka, PhotoByShot. Może coś zacznę wrzucać tam w końcu. Podlajkujecie, to będę miał motywację. O, tu mam do jazdy dziennej światełka. To stare, już niedziałające. Jedno z dwóch. Teraz zrobiłem, to działa wszystko. No ale to pójdzie na demontera. Zobaczymy, co tu w środku jest. Jedno chyba w domu też mam już rozebrane i nagrałem chyba coś tam nawet, jak rozbierałem, patrzyłem. Ale wydaje mi się, że od wilgoci padło. Także to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.